Tak?
A pamiętaj, że zgubiłaś muchę. Widzisz? Zgubiłaś muchę.
Gdzie jest?
Tu była dopiero posłała.
Chyba na kanapie leży.
Tu. Tam jest mucha.
O, gdzie jest? Już. A ja stoję.
Okej. Dzień dobry.
No. Dzień dobry, Piotrusiu. Przyjechałeś?
Nie.
Nie?
Nie.
Dlaczego?
Przyjechałem.
Przyjechałeś?
Tak. To chyba to guziki mi zajęły.
Zajęły ci guziki?
O. Okej.
Pokaż mi, jaki masz chory paluszek. Tu. Tu masz chory paluszek.
Ola, pokażę ci. To.
O tu?
Tak. Chory paluch. Już ci nie będę pokazywała.
Ja mam lizak, Piotrusiu.
To jest trzeba wyjąć kartkę.
A.
To jest kartka.
To jest?
Więcej już mam kartki. Jest? Jak chcesz, to...
Kupisz nam naklejki?
Okej. To jest naklejka za zagrodę, ale ona jest usunięta. E?
Święta?
Tak, do, do ona nie przyszła. Jest, to ona tęskniła za tobą i, on, i za tobą nie zdążyła się, ona usnęła. Jak chcesz, to ci dam naklejkę.
A.
Taką pod korkiem, ale możesz coś ci nie przydomi. Może, możesz też taki sywek do kartku.
Nie, może ja cię naklejkę.
Już chcecie? Proszę naklejkę. Ale możesz jeszcze kartkę i sywek. Proszę bardzo.
Ola, co się mówi?
Dziękuję.
Jeszcze...
Dziękuję, Pio.
Ola jeszcze nie zapłaciłaś. Zap nie zapłaciłaś za to. Muszę jeszcze zapłacić za to.
Ola, czym zapłacisz? Muchą, czy lizakiem, czy pszczółką?
Ja zapłacę.
Nie. Ty?
dwanaście, dwanaście.
Jeszcze poproszę naklejkę.
Przecież masz, dałam ci naklejkę.
Bo nie ma.
Ale potem ją zabrałeś, Piotruś, pamiętasz?
Co?
Przed chwilą tą naklejkę z powrotem zabrałeś. I Ola jej nie ma.
Co chcesz taką?
Tak.
To się mówi, Oluś.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Ja sama.
Hej, Karol!
Karol. Już mam naklejkę, Piotruś.
Okej. Już nie chcesz?
Nie.
Ona usnęła?
Hmm?
Okej, to ja ją wezmę.
Bo.
Ola, to moja siedzonko. Już nie chcesz? Okej, to ja je włożę do pudełka.
Do.
A Liza?
Nie.
Okej. Zjesz?
Tak.
Okej. Chcesz jak chcesz. Tylko jeszcze nie jest otwarte. Ja cię otwarę. To tu jakoś. Jest proszę otwarte. I pamiętaj, ja, ja chcę zobaczyć.
A zobacz, Ola siedzi na twoim samochodzie.
Ola! Aaa! Nie wyjmuj! Ola, nie wyjmuj! Ola, przecież ty już to nie jesteś sprzedawcą.
Nie chcę teraz.
Przecież ja sprzedaję.
To może teraz na chwilę się zamienicie?
Nie.
Może Piotruś by chciał kupić pysznego lizaka albo loda?
Nie.
Loda o smaku muchy.
Nie. Ja lubię sprzedawać, a ona nie chce.
Tylko zapomnij na kartę, Piotruś.
Co? Nie. Ja byłam sprzedawcą, wiesz? No i co?
Muszę.
Nie. To wszystko mi zepsuł.
Oddaj mi pieniądze do bałaganikiem. Tam jest pieniądze moje. To moje pieniądze. A pod dwa ja nie będę się tu siedzieć.
Olzia, może przyniesiemy tobie krzesełko z pokoju?
Tak.
Tak? Dobra.